Wir testen heute die Ausdauerleistung der Spieler im Bereich der anaeroben und aeroben Ausdauer.
Wykorzystujemy przerwę na spotkania reprezentacyjne, aby uzyskać wiedzę na temat intensywności treningów u poszczególnych zawodników.
Und wir nutzen die Pause, die Längerspielpause, um einen Überblick über den Stand der Trainingsintensität der einzelnen Spieler zu schaffen.
Kiedy porównamy dzisiejsze wyniki z rezultatami testów sprzed 6 tygodni, możemy odpowiednio dostosować program ćwiczeń dla każdego z naszych piłkarzy. W ten sposób możemy pracować indywidualnie z każdym z zawodników aż do przerwy zimowej.
4, 3, 2, 1. Panowie, jeden za drugim, bo ty dłuższy dystans pokonuje. 3, 2, 1. Krok szybciej!
Heute die Tests machen, das Wetter ist natürlich nicht.
Pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza. Zawodnicy biegają w tempie od prawie 3 metrów na sekundę do ponad 5 metrów na sekundę w różnych interwałach. Jest to więc dla piłkarzy niemały wysiłek.